Cześć, dzisiaj pokażę Wam przepis na ekspresowy makaron w sosie pomidorowym, który przygotujecie w około 10 minut. Jeżeli jesteś ciekawy, jak to zrobić, oglądaj odcinek do końca. A więc tak jak Wam powiedziałem, jest to przepis, który mniej więcej będziemy robić tyle, ile makaron nam się będzie gotował, czyli plus minus 9-10 minut. Czyli pierwsze co robimy, solimy wodę na makaron. Solimy ją w momencie, kiedy woda już nam się gotuje, ponieważ kiedy posolimy ją, kiedy będzie zimna, całość procesu zagotowania się będzie trwała znacznie dłużej. Dlatego do posolonej wody dodaję makaron. Jak poznać, jaka porcja mniej więcej na jedną osobę? Robicie sobie takie kółeczko. Kiedy makaron Wam go zapełni, to to jest tak plus minus optymalna ilość dla jednej dorosłej osoby, szczególnie facetów, bo kobiety często nie dojadają. Czyli bierzemy makaron, patrzymy, jest dobrze, wrzucamy do rondla, na środek i puszczamy. Czekamy teraz około minutkę, kiedy on nam delikatnie zmięknie i wtedy go sobie po prostu spokojnym ruchem doklepiemy do środka wody, tak aby całość nam się równo ugotowała. W międzyczasie, kiedy nasz makaron się gotuje, bierzemy się za warzywa. Czyli najpierw cebulę kroimy na pół, odkrajamy główną końcówkę, czyli zostawiamy trzon, żeby całość cebuli nam się trzymała. Jedna, a to nawet nie trzeba. I najpierw kroimy po długości. No i ogólnie to życie studenta nauczyło mnie, żeby dokrajać takie do końca. Teraz patelnię rozgrzewamy na dość wysoką moc i dodajemy oliwę z oliwek. Ogólnie nie jestem za dużym fanem smażenia na tego typu tłuszczach, niemniej to jest oryginalny włoski klasyk i rzeczywiście oliwa z oliwek zawiera dużo niezbędnych, nienasyconych kwasów tłuszczowych, które mega jakby wspomagają pracę mózgu, więc tak czy inaczej warto. Kiedy moja oliwa już się rozgrzała, dodaję cebulę. Czyli teraz cukinię biorę, kroję na pół, to idzie do lodówki. Odkrajam końcówkę głównie ze względów estetycznych, następnie na pół i teraz kroicie jak chcecie. Ja ze względu na to, że lubię prostotę, to pokroję na jakieś takie byle jakie nieregularne krążki, bo tak naprawdę chodzi o to, żeby ta kostka była wielkości takiej, żeby było to wygodne do jedzenia, ale jeżeli chodzi o taką estetykę pokrojenia rzeczy, to dla mnie to jest jakby za duże zwracanie uwagi na rzeczy, które tak naprawdę są nieistotne.
W międzyczasie mieszam cebulkę i kończę kroić cukinię. Ogólnie nie ma większego znaczenia, czy zaczniecie kroić cukinię, czy bakłażana. Oba te warzywa są bardzo miękkie, a my to danie i tak robimy w stylistyce ekspresowej. Teraz cukinia ląduje mi do patelni. Od razu całość sobie przemieszam. Jakby nie zwracajcie uwagi, że na przykład cebula nie jest do końca zeszklona, bo kiedy to się smaży, ta cebula cały czas będzie się smażyć, a jeżeli dodamy cukinię do już przeszklonej, to ona może nam się po prostu przypalić i być gorzka. Dlatego teraz, kiedy cukinia dołączyła mi do cebuli, biorę tak samo mniej więcej połowę bakłażana. Tutaj końcóweczkę tylko odkrajam. O, ziarna, rzadko kiedy się zdarza. I na pół. Ja akurat jestem fanem jedzenia bakłażana ze skórką. Znaczy nigdy nie miałem żadnych powikłań z tego tytułu, a jest to po prostu znowu wygodniejsze. Dlatego kroję jak wcześniej na paski. Klasycznie zamieszamy. I bierzemy się za czosnek. Z trzech ząbków, które będziemy potrzebować, zużywamy tylko dwa. Jeden dodamy na sam koniec, żeby taki ostry aromat czosnku i takiego najbardziej intensywny smak też był wyczuwalny w sosie. Jakby wiadomo, każde warzywo inaczej smakuje, kiedy jest gotowane minutę, a inaczej smakuje, kiedy jest gotowane 10 minut. Co za tym idzie, zarówno chciałbym mieć fajny aromat takiego mocno skarmelizowanego, słodkiego czosnku, jak i aromat takiego ostrego, delikatnie podbijającego tak naprawdę inne nuty smakowe. Dlatego pokrojony czosnek, po prostu zwykłe plasterki dorzucam do moich warzyw. Delikatnie, wszystko solę, ale bardzo delikatnie, tylko żeby te smaki się w środku połączyły i dodaję suszonych pomidorów. Można dodać na przykład suszonych pomidorów w oliwie, ale szczerze, dla mnie te suszone bez oliwy są znacznie fajniejsze i oddają więcej aromatu do sosu. Dlatego całość przemieszam. Ale czosnek teraz fajnie tak oddał zapach. Całość przemieszam i zostawiam, myślę, jeszcze na 2-3 minuty od czasu do czasu to przemieszając, żeby po prostu te smaki, może nie tyle co smaki, ale żeby te warzywa się fajnie skarmelizowały. Teraz, kiedy moje warzywa są fajnie przesmażone, przekładam je do miski. Przekładam je dlatego, że nie chciałbym, żeby one rozłożyły i straciły więcej aromatu niż to zrobiły podczas tego smażenia, a zależy mi na tym, żeby cały sos jednak ugotować delikatnie bez tego. Dlatego wszystkie rzeczy tutaj, tą patelnię broń Boże nie myję, wręcz osobiście bym jej nie za bardzo nawet przecierał, ale widzę, że są tutaj małe odrobinki cebuli.
Mniej więcej tak. Teraz tak. Biorę cukier trzcinowy. Ten akurat się nazywa dark muskavado i różni się od innych cukrów tym, że zawiera bardzo dużo trzciny, bardzo dużo melasy, a jest to cukier z trzciny cukrowej. Jak widzicie, ten cukier jest o wiele bardziej taki gęsty, lepki, właśnie dlatego, że zawiera bardzo dużo melasy i to się różni po prostu procesem otrzymywania tego. On jest delikatnie mniej czyszczony, ale dzięki temu smak cukru jest bardzo głęboki. I to, z tego co ja się orientuję po obejrzeniu wszystkich programów Gordona Ramsaya, jest cukier, którego używają bardzo mocno w Azji, w okolicy kuchni Mekongu, gdzie po prostu dodaje się cukier do curry, do różnych dań, żeby podbić ten smak lub skontrastować inne smaki. W moim wypadku używam tego cukru, ponieważ mam delikatny posmak, podobny według mnie do lubczyku, a bardzo fajnie skontrastuje mi w naturalny sposób dość cierpkie pomidory, no bo wiadomo, w Polsce zazwyczaj kupujemy pomidory jakiekolwiek, czy to Pellatti, czy inne, no to one są niestety cierpkie w smaku i zawsze fajnie jest je zbilansować dodatkiem cukru. Na tym etapie, kiedy mój cukier zamienił się w karmel, dodaję pomidory Pellatti. Od razu na tym etapie delikatnie je rozwalam łyżką, tak żeby one po prostu o wiele szybciej się połączyły w miarę jednolity sos. I na tym etapie dodaję dosłownie jakieś 2-3 łyżki z wody z makaronu. Pamiętajcie, żeby wcześniej solić bardzo delikatnie te warzywa, ponieważ woda od makaronu jest posolona. Teraz delikatnie te pomidory też będą posolone, żeby koniec końców nie zrobiła nam się solanka zamiast dobrego sosu. Czyli teraz całość przemieszam. Czuję, że cukier fajnie się rozpuścił. Dzięki temu, że był to ten dark, to mały sos też będzie ciemniejszy. Przechodzę do finalnych ruchów, czyli pecorino romano. Jest to mój ulubiony włoski ser, nie będę ściemniał. Wolę go znacznie bardziej od parmezanu czy grana padano. Charakteryzuje się tym, że on ma taki delikatny, ostry aromat i dość nietypowy smak. Jest to ser owczy. Więc teraz biorę makaron, biorę sitko, przecedzam i cały mój makaron ląduje mi do sosu. Teraz ja szczególnie polecam podrzucać, <laughs> często kończyło się to bardzo brudną kuchnią, więc za pomocą czegoś, czym i tak będę nakładał ten makaron, czyli szczypiec, mieszam mój sos z makaronem. Ostatnim naszym dodatkiem będzie pietruszka. Biorę na razie delikatną odrobinę, kroję bardzo szybko bodajże szifonadkę, znaczy to nie jest szifonada, ale po prostu kroję dość cienko i dodaję od razu do mojego makaronu, momentalnie całość mieszając.
Dobra, całość już wyłączam z ognia, żeby nic mi się, broń Boże, nie przepaliło. Naprawdę próbowałem i smakuje to bardzo fajnie. I na tym etapie biorę się za wykładanie całości. W takiej oto formie spuszczam go. Jeszcze porcyjkę. Oprócz tego, za pomocą łyżki wybieram oczywiście nasze warzywka, tak żebyśmy je ładnie pokazali na samej górze. I na tym etapie dodaję pecorino romano od samej góry. Nie żałujemy tak, żeby pokazać, że to danie posiada dużo elementa sera. A oprócz tego od góry także dodamy gdzieniegdzie listków pietruszki. A więc tak wygląda mój makaron. Powiem Wam szczerze, znam ten smak, ale jak na danie do zrobienia w 10 minut, smakuje ono naprawdę rewelacyjnie. Dobre, jednocześnie słodkie i kwaśne, warzywa dodają aromatu i czosnek jest wyczuwalny, a pecorino niesamowicie buduje głębię tego smaku. To za tym idzie, powtórzcie to danie w domu, koniecznie wyślijcie fotkę, jeżeli to zrobicie. Ja mam nadzieję, że zobaczymy się niebawem. Pozdro!